Jednak znalezienie mnie nie było proste, albowiem, jak dowiedział się Wiedźmin, zadarłem z szefami nowigradzkiego półświatka przestępczego i zniknąłem. Geralt odkrył w końcu, że trafiłem do lochów Straży Świątynnej. Wspólnie z przyjaciółmi Geralt zdołał w końcu uwolnić mnie i dobrze zrobił, bo wiedziałem, co stało się z Ciri. Niestety, dziewczyny nie było już w mieście. Ścigana przez grupę zbirów, a potem osaczona przez Straż Świątynną, musiała się teleportować. Gdzie trafiła? Tego wówczas nie wiedziałem.
W końcu się ktoś litował. Dziękujemy, Wiedźminie.
Co masz kupić jutro? Kup dzisiaj!
Ostatni raz wzywam do wydania ksiąg nieprawomyślnych, a zwłaszcza grymuarów i pism Święty Ogień Plugawiących.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie fontanny. Zapraszam, zapraszam!
Co tam masz? Bywaj.
Rozporządzenia hierarchy. Do czarodzieja w domu swym zbywa, na jednym stosie z nim spłonie.
Wróciłeś!
Pokaż te książki. Bywaj.
Hmm? Ciekawe, gdzie woda spłynie, jak rynsztoki zapchane.
Co jest, siwy? Przygód szukasz?
Ech, szkoda słów.
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką bladą mordę mieć?
Mhm.
Fuj, dość już się w życiu namokłem.
Bądźmy szczerzy i mówmy sobie prawdę.
Co tak późno?
Tauler prawdopodobnie mieszka w Novigradzie i nie zerwał znajomości z Hammondem. Łączą ich interesy.
Po cichu pośredniczył w handlu żywym towarem. Jest właścicielem statku Perła Wybrzeża, który kursuje na Skellige. Dzisiaj nazywa się Roland Treuger. Oficjalnie jest szanowanym nowigradzkim kupcem i filantropem. Mieszka w rezydencji w Złotym Mieście.
A co z Selizę?
Nie było przy mnie nikogo, kto mógłby się za nią wstawić.
W takim razie chodźmy odwiedzić Taulera.
Mam plan, jak dostać się do środka.
Jeśli plan nie uwzględnia strażników, to pewnie będziesz chciał go zrewidować. Spokojnie, dopóki sami nie zaczną.
Jesteście oczekiwani. Zapraszam.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Wiedźmin.
Zgadza się. Pozwólcie, że przedstawię wam moją żonę Letycję oraz dwójkę moich szkrabów. Wiecie, kim jestem. Ja słyszałem o was. Zadawaliście ostatnio dużo pytań na mój temat, a to zawsze zwraca uwagę.
Z jakiej szkoły pochodzisz?
Ze szkoły kota. Obawiam się, że nie zostało nas wielu.
Wiedźmini nie mogą mieć dzieci.
Ale mogą je adoptować, ewentualnie przyjąć pod swój dach wraz z matką i uznać za swoje.
Zrozumiałbym, gdyby Wiedźmin został najemnym zabójcą, ale kupcem?
A czemu nie? Każdy z nas chciał kiedyś zmienić swoje życie. Ja nie poprzestałem na marzeniach. Ponoć żaden wiedźmin nie umarł jeszcze w łóżku. Ja będę pierwszy.
To się jeszcze okaże.
Mój przyjaciel chciałby z tobą porozmawiać.
Chłopcy, odprowadźcie Letycję i dzieci. Zostawcie nas samych. Goście chcą ze mną pomówić. Słucham.
Rozmawiaj z nim, Geralt, bo mnie trafi szlak i zajebie skurwysyna po pierwszym słowie.
Ładnie się tu urządziłeś.
Okazuje się, że mam smykałkę do interesów. Pieniędzy starcza, by utrzymać rodzinę na wysokim poziomie.
I na filantropię.
Instytucja panny Marabelli nie narzeka na małe datki. Podobnie Miejski Fundusz Wdów i Sierot oraz wiele innych.
Twoja żona wie, kim byłeś?
Nie mamy przed sobą tajemnic. Każdego dnia modli się za mnie. I wiecie co? To chyba działa.
Kurwa mać.
Spokojnie, Lambert.
W dniu oświadczyn wyznałem jej wszystko. Tamtego dnia zacząłem nowe życie z czystym kontem.
Pamiętasz jeszcze Aidena? Wiedźmin. Zabójstwo w Ellander. Dobrze opłacone, jak mniemam.
Pamiętam jego i innych. Wszystkiego żałuję. Akurat z Aidenem było inaczej. Wbrew plotkom wcale nie mieliśmy go zabić, ale zostaliśmy do tego zmuszeni, gdy nas zaatakował.
Jaka jest twoja wersja tej historii?
Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie córki Duke'a. Wziął pieniądze. Zawalił sprawę i wyjechał, gdy dziewczyna zmarła.
Łżesz!
Nie mieliśmy go zabić. Byliśmy windykatorami. Ponieważ nie miał pieniędzy, zażądaliśmy od niego mieczy. Odmówił. Doszło do awantury. Wien była na stanowisku snajperskim i puściły jej nerwy. Trafiła Aidena w oko. Potem zaczęła opowiadać własną wersję tej historii, żeby zatuszować blamaż.
Wystarczy już tych opowieści.
I co teraz?
Rzeczywiście zmieniłeś się.
Teraz jedyne, na czym mi zależy, to przebaczenie.
Uwierzyłeś w te bzdury? Skurwysyn łże jak z nóg.
Zostawmy go, chodź.
Odjebało ci?
Lambert, to jest jedna z tych sytuacji, kiedy trzeba opanować wkurwienie i zaufać przytomnemu przyjacielowi. Chodź!
Kurwa, Geralt. Nie wiem, czy ci to wybaczę.
Chodź, powiedziałem. Zawsze będziesz mógł tu wrócić.
Dziękuję.
Tłumacz się.
Nie mam zamiaru, po prostu uznałem, że Tauler nie zasługuje na to, żeby zamordować go z zimną krwią. Jeśli uważasz inaczej, możesz do niego wrócić. Beze mnie.
Najchętniej bym ci przyjebał. Do zobaczenia za jakiś czas.
Bywaj.
Sąsiadka sprzedawała amulety, cała amulety przeziębieniem, przeziębieniem chroniły.
Tfu, znowu zmokłem.
Wedle słów Yennefer z Vengerbergu na Skellige doszło do magicznej eksplozji, która zniszczyła sporą część puszczy i była związana z pojawieniem się Ciri. Geralt wyruszył więc na wyspy, by dołączyć do czarodziejki i wspólnie z nią szukać śladów dziewczyny. Na miejscu okazało się, że druid Myszowór nie zamierza pozwolić czarodziejce na badanie zniszczonego lasu, ale z pomocą jarla Crach an Craite udało się go przekonać.
Hmm, to nie jest zwyczajna mgła.
Zobacz, no co morze wyrzuciło. Ej, ty! Do którego klanu należysz?
Do żadnego. Jestem z kontynentu.
Tu piją tylko wojowie ze Skellige.
A co wy tu robicie? Na wojów mi nie wyglądacie, prędzej na pastuchów.
Na Skellige każdy rodzi się wojem, choćby przyszedł na świat w szałasie.
Ale ty tego nie rozumiesz. Na kontynencie każdy jest czyimś tralem, do kogoś się łasi, jak pies, co pod stołem o resztki skomle.
Kto podróżnego pod dach nie przyjmie, ten hańbą się okrywa i wstydem. Ojciec was nie uczył?
Uważaj, co mówisz o moim ojcu, Jorund, bo pójdziesz spać pod kurhanem.
A ty, obcy, zapamiętaj, to nie Kaer Trolde, a my nie An Craite. Nie chcemy tu gości. Tfu!
Ciebie podróżni nie drażnią?
Drażnią mnie głupcy, niezależnie od tego, skąd pochodzą.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Jorund, syn Sigwalda. Jak nie masz z kim wypić, usiądź ze mną. Podzielę się miodem i opowieścią.
Musi to ten, po którego Jarl posłał.
Tak, Geralt?
Ci dwaj, którzy mnie zaczepili. Co to za jedni?
Kory i Kraki. Same z nimi kłopoty. Tak jak z Leifem, ich ojcem.
Jakaś ciekawa postać?
Zależy. Jeśli interesują cię kłamcy i tchórze, to bardzo.
Rzadko wzbudzam aż taką sensację. Chyba nieczęsto macie tu gości z kontynentu.
Ano nie. Jak już ktoś z Temerii czy Redanii odważy się przypłynąć na Skellige, to zawija do Kaer Trolde. Bo tam port dobry, kupców sporo i jarl, który patrzy na obcych łaskawszym okiem.
Widziałem twoje ogłoszenie, dość lakoniczne. Możesz rozwinąć? Co to za potwór?
Jakiś duch, zdaje się. Albo inna zmora straszy na Eldbergu koło latarni morskiej. Zaczęło się niewinnie. Którejś nocy latarnia przestała się palić. A że bez jej światła statki nie mogą bezpiecznie zawinąć do Arinbjorn, to dwóch naszych poszło sprawdzić, co się stało.
Niech zgadnę. Nie wrócili.
Nie. I o Mikialu latarniku też słuch zaginął. Skrzyknąłem więc paru chłopów, popłynęliśmy na ratunek. Ale jak już byliśmy przy wyspie, zawróciłem, bo na brzegu zobaczyłem upiora. Pewnie myślisz, że jestem tchórz, ale czułem, że samym żelazem nic tam nie wskuram. Jedyne, co mogłem zrobić, to zebrać we wsi złota na nagrodę. Jak pomożesz, będzie twoja.
Jorund, lubię cię, ale interesy to interesy. Musisz coś dorzucić.
Dobra, niech będzie. Przybijmy targu.
Niech będzie, zobaczę, co da się zrobić.
Dzięki, Geralt. Równy chłop z ciebie.
Freja niech będzie z tobą.